Niemcy chcieli, żeby Polacy tylko kończyli szkołę podstawową, a wszystko potem było tajne, tajne przez poufne.
Skończyłem tylko siedem klas szkoły powszechnej i poszedłem na powstanie.
W pierwszym roku okupacji Niemcy spalili moją szkołę, ukochaną szkołę. Ja wtedy miałam trzynaście lat. Staliśmy dzieci, my, rano, płakaliśmy. Nie ma naszej szkoły. Zrozumiałam raptem, że coś nam zabrano.
Ważnym jest to, żeby wiedzieć, co się chce osiągnąć jako cel i szukać dróg dojścia do tego. W moim przypadku to była wielka mm, troska o to, żeby się uczyć.
Mając piętnaście lat, dawałam korepetycji z matematyki, bo ja kochałam zawsze matematykę. No, potem zresztą poszłam na politechnikę. Całe życie byłam budowlańcem i dlatego potrafię kląć, ale nie klnę. Ale nie klnę, naprawdę. Ale potrafię.
Kochana młodzieży, pamiętajcie, przed wami jest całe życie, ale jakie ono będzie, zależy wyłącznie od was. Warunki nie są przeszkodą.